Miłość do samego siebie. Z okazji walentynek większość osób, która jest w relacjach, przypomina sobie, że jest w tych relacjach i że mają partnera i że wypadałoby okazać w jakiś sposób temu partnerowi swoje uczucia. Zapraszają się do kawiarni, restauracji, tam wtedy jest tabun tych zakochanych par albo udających zakochane pary. No i ma być miło, pięknie i romantycznie. A ja zazwyczaj tego dnia apeluję do tych, którzy mnie słuchają albo czytają, czy pomyślałaś, pomyślałeś o sobie i o miłości do samej siebie. Dlatego, że każdy człowiek, którego w życiu spotykasz, przeminie. Czy tego chcesz, czy nie. Z jednymi będziesz dłużej, z innymi będziesz krócej, ale z nikim w swoim życiu nie będziesz tak długo, jak z samą czy samym sobą. I kiedy uświadomisz to sobie, to być może spojrzysz trochę inaczej na kwestię siebie, relacji. I oczywiście to nie chodzi o to teraz, żeby mówić, że relacje są B, bo absolutnie nie, nie w tę stronę. Natomiast chodzi o to, żeby dostrzec w tym siebie, żeby generalnie siebie dostrzegać. I jak rano wstajesz, to uśmiechnąć się do siebie, niezależnie od tego, czy budzisz się sama, sam, czy z kimś. Uśmiechnij się, podziękuj za życie, za zdrowie, za to, że masz gdzie mieszkać, za to, że masz z kim mieszkać, <laughs> być może, za to, że masz całą resztę tych wszystkich doczesnych dobroci, które cię otaczają. Od tak bardzo prostych, jak ciepła woda w kranie i dach nad głową, przez te bardziej zaawansowane, bo są ludzie, którzy tego nie mają. To nie jest tak, że z góry obligatoryjnie wszystkim się należy. No, teoretycznie tak, ale dobrze wiemy, że tak nie jest, bo są ludzie, którzy żyją w cywilizowanym kraju i tego nie mają, a są tacy, którzy żyją w tych państwach, w których w ogóle nie ma dostępu do takich rzeczy. Więc miłość do siebie. Jak masz miłość do siebie, miłość do innych, miłość do świata i celebrujesz to, no to wtedy są piękne nie tylko walentynki, nie ten, tylko ten jeden dzień w roku, kiedy obligatoryjnie każą nam mówić, że się kochamy, ale możesz mieć piękny każdy dzień i możesz mieć codziennie walentynki i codziennie wyrażać tą miłość. I Mając miłość własną, dbając o siebie, potrafisz zadbać o innych, potrafisz zadbać o partnera, o partnerkę, zatroszczyć się, dać z siebie więcej czasem niż tego ta druga osoba oczekuje. Także pamiętaj o tym i świętuj. Świętuj walentynki nie tylko raz do roku, ale spraw, żeby te walentynki i ten nastrój taki miłości, obfitości, radości był z Tobą przez cały rok. Dlatego, że w pierwszej kolejności masz siebie. Trzymaj się. Dobrej nocy. Hej!